Mister Korwin-Mikke.
Dziękuję pani, <clears throat> pani przewodnicząca. Parę miesięcy temu powiedziałem tutaj z tego miejsca, że pan Marcin Schulz jest człowiekiem, który odpowiada za sukcesy Frontu Narodowego we Francji. Traktowano to żartobliwie. Tymczasem przeżyłem pewną satysfakcję, bo wczoraj pan Michał Gove, minister sprawiedliwości Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii, oświadczył, że Unia Europejska odpowiada za sukcesy nacjonalizmu w Europie. I to jest prawda. Niestety w Europie w szkołach nie uczy się cybernetyki, nie uczy się, że na każdą akcję występuje reakcja i społeczeństwo jest żywym organizmem. Jeżeli je popychać w jedną stronę, to ono oczywiście odpowiada reakcją w drugą stronę. A poza tym sądzę, że Unia Europejska musi zostać zniszczona. Dziękuję za uwagę.
Thank you very much. This concludes uh, the one-minute speech session. I have an announcement to make.